Króliczku, <laughs> wyglądasz jak drogowiec.
No witam.
Widzicie, króliczek wrócił. <laughs> Co się stało, króliczku, że się zesrało?
A co się mogło stać?
Problemy. <laughs> No zobacz.
Problemy, wiesz, sprawy do pozałatwiania, wiesz, różne rzeczy, tak? No słuchaj, no.
No wiadomo, wiadomo, króliczku.
Różne rzeczy.
No tutaj się już martwili ludzie, że cię nie ma.
Nie, no słuchaj.
Zaginąłeś nam w akcji. Dzisiaj mamy taką objazdóweczkę. Mamy trochę złomków w jednym adresie, trochę złomków w drugim adresie u chłopaków. I tam mamy takie trzy adresiki, takie. Teraz jedziemy na targówek, króliczku, tu mamy wannę, jakieś futryny, kaloryfer, takie duperele. Później jedziemy na... kurczę, zapomniałem cię. Na Blacharską, a później na... gdzieś chyba na Ochotę. I do Rafała. Mamy LTczka też załadowanego, jak cię nie było, widzisz, ty się obijałeś.
Aha, to nawet nie wiedziałem.
LTek jest załadowany też.
<laughs>
Tak, Remciu, załadowany LTek? Widzisz, Remciu, poza kamerami ładowaliśmy wczoraj czy przedwczoraj LTK, jakoś wieczorem już było, nie dało się nagrywać, bo wiesz, jak jest ciemno, to tak słabo się nagrywa. I kamerzysta jedzie LTkiem.
Całego LTK załadowanego?
No tak.
Tak średnio.
No coś tam można dorzucić, znaczy nie wiem, czy dorzucić coś, wiesz. Jest najważniejsze, że LTeczek załadowany. Teraz Iveco trzeba załadować.
No i Iveco większe.
I większe, większe.
<laughs> Większe.
Większe, muszę w koszulkę załatwić na faktury, bo znowu zgubiłem, raczej Remek wyrzucił koszulkę mnie.
Jaką koszulkę znowu?
No taką, wiesz, ten folijkę.
A, ja myślę, że pod koszulkę. <laughs>
<laughs> Tylko pod koszulki ci w głowie. <laughs> Fiku, miku, na patyku. <laughs> Rozchmurz się.
No to nie ma się z czego śmiać.
Trzeba płakać.
Kurde. A też nie. Właśnie nie wolno płakać.
Nie wolno płakać?
Nie wolno.
Powiem ci, że z rana jest zimno, ale później jak słoneczko wyjdzie, to już jest lepiej, co, Remciu?
No może być, w nocy zimno.
W nocy zimno?
No.
A w nocy to się śpi, Remciu.
Spałem.
No a nie chodzi. No to czemu wiesz, że zimno?
Coś, no ja lubię na spacery.
Remciu, wskakuj na pakę. Jesteśmy, jak widzicie, znowu, tak jak mówiłem, na targówku. Mamy wannę, trochę futryn. Dawaj najpierw, króliczku, tą wannę bierzemy. Uwaga. Czekaj, dawaj te nóżki, nóżki. Przez łeb. Tak? Dawaj, tak, tak, od razu wsadzimy. Masz?
Mam.
I do boku.
No może.
Postawić, żeby do niej wsadzać.
No.
Dobra. Dawaj. Daj tą siekierkę. No jak są takie duże, no to bez przesady, zobacz. Jest gruzem, Rafał by nam jajka powyrywał, jakbyśmy mu z takim gruzem przywieźli. Trzeba dlatego podbijać. Masz, Remciu.
Tutaj i tak zaraz króliczek ten gruzik do worka powrzuca, bo tu teraz podjechaliśmy, nie ma jak. Tak, króliczku?
Tak.
No?
Rzucę.
Wiem, że wrzucisz. Nie masz innego wyboru. Chyba że strajk.
Myślisz?
Będziesz strajkował?
Ja. Nie no, czemu od razu strajk? Od razu strajk.
Głodowy!
O kurde.
Następna gotowa.
Nie wszystko złoto, co ci świeci. Oj,
Proszę, króliczku. Proszę. Proszę.
tu jeszcze to można odbić.
Tak, zobaczcie, tu kranik to się robi. O! Zabieraj, króliczku. Myślałem, że Remek wyrzuci kranik na złom, ale nie wyrzucił.
Gdzie położyłeś kran?
No w koszyczku.
A dlaczego go tam położyłeś? <laughs> Wytłumacz widzom, dlaczego kran się kładzie tam.
Żeby gruby sobie uzbierał jak grzybki i potem idzie do Rafała.
O, widzisz na.
Halucynki.
Na co, grzybki halucynki już? Królik. Wiecie, co jest najgorsze? Że odsadzić kartofelki mi się chce. Królik, powal trochę. Robimy mi na patyku. Królik, tam masz odbite, możesz zabierać. Dobra, królik, kuchenkę jeszcze. Ten tu odjeść kawałek, bo jeszcze kucheneczka jest do zabrania. Dobra!
Dawaj. No. Ruszaj się, człowieku, a nie. 3, 4. No co, jedziemy na następny adres. Te kocie ruchy, gesty! Dawaj, króliczku, zamykaj.
Gestykulacja mówisz?
Zaraz dostaniesz dyskutulację. Dostaniesz kopulację. O, kopa.
A i tylko krzyczą, tylko bibili.
O.
Daj najpierw jeść. I potem będziemy dyskutować. Ze mną jak z dzieckiem, słuchaj.
Zamykaj Remka na pace.
Ja mam 40 lat, ale wiesz.
<laughs> Remek na pakę. Będzie... Założy królik homonto i będę go lał, on będzie ciągnął busa. Dawaj, wyłaź. Zamykaj. Jesteśmy na Blacharskiej, chodź Remek. Króliczek, idziemy, dawajcie. Na szóste piętro idziecie z buta czy z windą?
Chętnie.
No idź z buta na szóste.
Ja mam HD lubię.
Co?
Ja HD lubię.
Siemka. Do zobaczenia.
No.
Tak? A ten kolega za ile będzie?
Jest to, muszę do niego zadzwonić, bo nie wiem, czy już jest, nie jest.
Dobra. No dawaj kuchenkę, jedziemy, lecimy z kuchenką. To za to?
Ten druga też zagraliście?
Tak. Stara amiczka.
Dobra, dobra, nara.
Ja trzymam nie ledwie. Dawaj, Leciu. Opa. Czekaj delikatnie. No, łap się już. Ale tu ciasno, co?
No.
Czekaj, Lemciu. Mam.
Dzięki. Wziąłem ciebie?
Co?
Nic, nic.
To my kurczę z szóstego piętra idziemy, że myślał nas zmieniać tak, Remek? Idź tam po dowiazgi.
A tak dużo tego nie było, więc nie jest źle.
Mijamy do góry.
Też złom.
Dobra, to najpierw wannę, nie?
Tak. No to dawaj kuchenkę najpierw na górę.
Na górę wjebać. Na górę wjebać.
To złom. Uważaj na wannę, żebyś się nie uderzył. Króliczku, wskocz mu pomóż. Remciu stoi na pace, chodź króliczku.
Dobra, niech leży tam.
No i tutaj mamy od chłopaków drugi obok adres. Ja zaraz już sprawdzę w samochodzie. Za minutkę się widzimy, mordeczki.
Nie macie.
Co tu mamy u ciebie?
Kuchenka, kuchenka, lewo zmywaki i wanna.
Ale dziewiąte winda, że wszędzie tak było. <laughs> Ale okienko na galerię Mokotów jest.
No nie? Ogromny no.
To nie drzwi nie było, czy co?
Było szkło i
O, szkoda.
Tak? To następnym razem zostawię.
No. No, szkoda, szkoda. Jak już pękło, to szkoda. Następnym razem nie.
To następnym razem zostawię, będę pamiętał.
Tak. Zostało. Szkoda, bo ładna kuchenka, ale nie ma szkła, czyli śmietnik, złom.
Jest, ale tu.
Na razie, dzięki.
Czekaj, no. Dawaj do tej wanny.
Jeszcze mamy jeden adresik i do Rafała. Tylko dzisiaj zbieranina, co? Nie, tu trochę, tu trochę, tu trochę.
No.
Nieraz są takie dni.
Wczoraj to dobrze, że taki dzień.
Co?
<laughs> Wczoraj to dobrze, że taki dzień.
To luźniejszy?
<laughs>
No.
No ja nie miałem luźniejszego.
Wyłącznie twoja tylko wina, króliczku.
Ale to jest, słuchaj, to nie jest żadna wina.
To jest konsekwencja.
Że miałem cięższy dzień w pracy, to jest konsekwencja? <laughs>
Konsekwencja twojego nieprzychodzenia 3 dni.
Kurwo.
Następny,
No wal takich, kurwa! Nie puszczaj ich, wal od razu. Człowieku, no bo to jest bez sensu. Kurczę, się wpycha, dostanie dzwona i tak się nauczy się wtedy. Człowieku, wymusił nam, zatrzymaliśmy się.
Zobacz, na dwa kwasa.
No pasy zmieniał i wymusił nam pierwszeństwo. Za ile będziemy?
3 minuty.
Za 3 minutki jesteśmy. Chłopaki poszli już, czekałem na kamerzystę, teraz ja idę. Dzisiaj same bloki z windą. Nieraz się wtrafia, że bez windy, dzisiaj z windą. 8. piętro z windą. Dawaj kuchenkę.
B.
Pralka jeszcze wejdzie, myślisz? Pralka myślisz, że wejdzie, czy trzeba przyjechać?
No idzie. Lodówka by weszła. I'm bad. I'm evil. I'm bad.
Weź cię na siebie. I na same kucheneczki i wanny, ale niestety kuchenki wszystkie, a wszystkie kuchenki złom. Królik, po co ty za nami idziesz?
Te dwa paliczki tak.
Aha, rozumiem.
Idę. Trzeci mam. Ja to lubię wpalić czasem bardziej, ale chyba 3 razy.
Miku, miku, na patyku, tak? Oko. Jeszcze lodóweczka. I praleczka od góry ładowana. Miku, miku, na patyku. Hapa, hapa. O kurczę. Łachudra, trzeba tak złapać. Hop. Ja sam rzuciłem, a wy co, nie możecie lodówki? Postawcie ją. Dobra, zamykamy i jedziemy do Rafała. Ile Rafciu? Tutaj mamy...
Co tak słabo?
Tu powiem Rafciu, bo tutaj mam słabiutko, tam będzie trochę lepiej. Tutaj mamy trzy wanny żeliwne i trzy kuchenki.
Czyli miks będzie.
<laughs> No bez przesady. Trzy kuchenki, trzy wanny żeliwne.
3260.
Dobra.
Można.
Można, powiedz kamerzyście.
A, muszę odjechać, poczekaj przecież.
Ale musi odjechać, widzicie mordeczki, teraz sam muszę siebie nagrywać. Pralkę na bok, pralka i lodówka, wiesz, zostaje tam do szybiarzy, tam gdzie szyba wybita była. To postaw. Dobra, królik, zrzucajcie tego, ja się zajmuję tym.
Ten zlew sobie zostawiasz?
Tak.
Drobnica. To był Rafciu?
Beton na pace został.
Tak ja wybijałem osobiście.
Wybijane było.
Osobiście,
No zobacz, Remka, dlaczego śmieci? Pokaż.
jakbym ja osobiście nie wybijał, to...
Bo powybijałeś.
Rafciu, Rafciu. Się powinieneś cieszyć, że powybijałem.
Razy 3%.
Jakie śmieci? Tam nie było śmieci.
Plastiki chujki.
Jakie plastiki?
Minus 60 kurwa.
Na co? No trzy opony?
I minus 40 za ten śmieć. Minus 100. O, to na 580, 995 złociszy.
Dużo towarku, ale powiem ci szczerze, cena słabiutka. Wiem, że wam też się nie podoba ta cena.
Zgadza się, mogłaby być wyższa.
No tak, ale ci powiem szczerze, że jak jest taka cena słaba, to też mam dużo roboty.
Jest roboty, bo się nie opłaca.
Nie ludziom wiesz, i też jak jest dobra cena, to ci ludzie nie chcą dawać. A tak.
No, sami sobie wybiorą. 200, 400, 600, 800, 950, 70, 90 i 5.
Dziękuję, Rafciu, do juterka.
Dzięki, na razieńko.
Wszystkiego dobrego.
No dzisiaj 500 kilo nazbieraliśmy, to nie jest dużo, by był w plecy, ale wczoraj był złom, czyli wziąłem 1000 zł. Idealnie, idealnie. Drugi LT-czek się sprawuje, jest pięknie. A wy pamiętajcie, żeby dać łapę w górę, napisać komentarz i widzimy się w następnym odcinku.